Monsters. Guess after this there'll be one less to worry about.
Witamy w WatchMojo Polska. Dziś odliczamy nasze top dziesięć przerażających przemian w grach wideo.
Come. She will earn what she takes. I'd have it no other way.
Przyjrzymy się postaciom z gier, które zmieniły się w coś strasznego, a kiedy to robiły, my się baliśmy. Nasze typy ograniczamy do jednej transformacji na serię. Przygotujcie się na kilka strachów i spoilerów. Przegapiliśmy jakąś metamorfozę, która was przestraszyła? Dajcie znać w komentarzach. Numer dziesięć. Carnage doktor Octopus, Spider-Man. Kto ma cztery mechamacki i pragnie chaosu? Ten gość. Po pokonaniu Doc Ocka, a potem Carnage'a, Spidey może złapać oddech. Wtedy symbiont Carnage'a wymyka się i łączy z nieprzytomnym Octaviusem. Ponieważ transformacja odbywa się poza ekranem, jesteśmy tak samo zszokowani jak Spider-Man, gdy widzimy rezultaty. Carnage już i tak jest nieco straszny, ale razem z mechanicznymi kończynami wygląda demonicznie. Potem czeka nas ucieczka. Pajączek nie może zostać złapany przez Carnage Doc Ocka albo Monster Oka. Nazywajcie go jak chcecie. Numer dziewięć. Joker, Batman, Arkham Asylum.
I have nothing to live for.
Książę zbrodni zawsze starał się być o krok przed Mrocznym Rycerzem. Nie bez powodu. Jeśli zostaje złapany, to często dlatego, że chce zostać złapany. Większość z nas z pewnością nie spodziewała się tego, co zobaczyła pod koniec Arkham Asylum. Kto by stawiał na to, że Joker wstrzyknie sobie eksperymentalną substancję na bazie jadu? Z długimi, kościstymi palcami, wystającym kręgosłupem i irokezem Joker wygląda mniej jak geniusz zbrodni, a bardziej jak ktoś, kto mógłby walczyć z Hulkiem. Numer osiem. Lodówka. Control.
The door can only be opened by the Panopticon supervisor. That's Langston.
If he's still around.
Zawsze myśleliśmy, że lodówka może uderzyć jedynie w naszą wagę. Tak nie jest w przypadku tego przedmiotu, monitorowanego w siedzibie Federalnego Biura Kontroli. Obiekt musi być stale nadzorowany, by nie doszło do żadnych brutalnych anomalii. Wiemy, że czeka nas coś dziwnego, gdy agent, który ma pilnować lodówki, zmienia się w kałużę krwi. Kiedy go dotkniemy, przenosimy się na plan astralny. Tam dowiadujemy się, że ta nieszkodliwie wyglądająca lodówka jest tak naprawdę istotą wężopodobną z pajęczymi nogami i reflektorem na twarzy, zwaną byłym. Numer siedem. Flemeth, Dragon Age Origins.
Come. She will earn what she takes. I'd have it no other way.
Większość zgodzi się, że liczy się wnętrze, ale większość nie jest Flemeth z Dragon Age Origins. Jest matką mistrzyni zmiennokształtnej Morrigan i nauczyła ją wszystkiego. Z jej doświadczeniem w zmienianiu kształtu i nawykiem posiadania ciał córek nigdy nie wiadomo, w co się zmieni. Jeśli zdecydujecie się poruszyć przy Flemeth temat kradzieży ciał jej córek, zobaczycie, jak ta wątła staruszka zmienia się w gigantycznego, ziejącego ogniem smoka. Przygotujcie się na złuszczoną skórę, wyszczerbione zęby i masę ognia. Numer sześć. Joseph Bertrand trzeci, Infamous dwa.
You thought the Ray Sphere was gonna turn you into some sort of shiny superhuman.
Niektóre z tych ohydnych przemian są dość zaskakujące, ale ta postać naprawdę nas zdziwiła. Joseph Bertrand trzeci to drugorzędny antagonista w Infamous dwa. Kiedy zaczyna swoje monologi, a my czekamy, by go zaatakować, Bertrand zeskakuje z budynku i szokuje swoją nową formą. Wygląda jak olbrzymi, napromieniowany skorupiak rodem z Fallouta. Nie ma znaczenia, jak bardzo awansowaliście. Jedno machnięcie jego pazurami może zrównać budynki z ziemią. Lubi też wyrzucać paskudne pociski, więc patrzcie pod nogi. Numer pięć. Dettlaff, Wiedźmin trzy, Dziki Gon, Krew i wino.
You didn't manage to find me, so you forced a meeting. Why?
You know why.
Bestia z Beauclair na pierwszy rzut oka wydaje się być kimś, kogo Geralt spotkałby na jakiejś gali. Dettlaffowi daleko do strasznego przeciwnika w Wiedźminie, chyba że się przemieni. Jest wampirem wyższym, co oznacza, że ostrym pazurom i kłom może towarzyszyć czarujące zachowanie. Nie brzmi jakoś strasznie. Racja, dopóki nie zobaczymy jego ostatecznej formy. Kiedy ponownie walczymy z Dettlaffem pod koniec D L C, Jego przemiana wznosi go na inny poziom. Wypuszcza skrzydła przypominające te nietoperza i zmienia się w mięsisty, żylasty koszmar. Numer cztery. Kefka, Final Fantasy sześć. Kolejny klaun, który zmienia się w coś strasznego. Kefka Palazzo był nadwornym magiem opresyjnego imperium, które obalił, gdy osiągnął boskie magiczne moce. Nawet w tak kolorowym er pe gu wyróżnia się jego złamaną psychiką i fikuśnym strojem. Jego metamorfoza z maniakalnego błazna w chaotyczną niebiańską istotę przybiera jednak przerażający obrót i może przerazić nawet najodważniejszych członków waszej drużyny. Jego ekstrawaganckie szaty i makijaż znikają, zostają zastąpione przez anielskie i demoniczne skrzydła oraz fioletową skórę. Skąd nagle u nas ta potrzeba zapisania stanu gry? Numer trzy. Pastor Amelia, Bloodborne. Zwykły boss w Bloodborne? Ta, jasne. Pastor Amelię można znaleźć modlącą się w ciszy w górnej katedrze. Sprawy przybierają kosmaty obrót, gdy jej skóra pęka, krew się przelewa, a ona zmienia się w coś przypominającego warczącego ogara. Popielate włosy zmieniają się w zaniedbaną grzywę, a usta wypełniają zębiska, które pokazuje z uśmiechem. Jeśli to wam nie wystarczy, jej długie pazury są zawsze o kilka centymetrów od rozerwania was na strzępy. Głównym powodem, dla którego zawarliśmy tę transformację, jest to, że ktoś tak piękny zmienia się w coś tak potwornego. Numer dwa. Photoshop Flowey, Undertale. Jak kogoś miałby przerazić uroczy kwiatek? No cóż, ten morderca może zmienić wasze zdanie. Flowey wydaje się przyjazny, ale to główny antagonista Undertale. Po wygłoszeniu bardzo niepokojącej przemowy o pochłanianiu dusz zmienia się w coś, co można opisać jedynie jako gorączkowy sen. Ludzkie oczy, nos i zęby, ruszające się pnąca i macki, telewizor z twarzą. To tylko kilka rzeczy, które można zobaczyć, gdy próbujemy ogarnąć jego nową formę. To nieco niepokojące. Każdy element nie pasuje do pikselowej estetyki gry i to do tego sprowadziła nas walka z kwiatem. Zanim przedstawimy dzisiejszy numer jeden, pora na kilka wyróżnień. Escribar, Blasphemous. Od osobliwego kapłana do przerażającego olbrzyma.
Iudex Gundyr, Dark Souls trzy, nie jest wcale twardy, ani trochę. Frank Fontaine, Bioshock, byłbyś łaskaw wrócić do normalnej formy? Każdego tygodnia publikujemy nowe filmy. Dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco. Numer jeden. Lady Dimitrescu, Resident Evil Village. Nawet jeśli nie jesteście fanami Resident Evil, już mogliście ją poznać. Lady Dimitrescu była pożądaną postacią przez znaczną część internetu przed premierą gry. Gracze, którzy nie byli zaznajomieni z serią, mogli zaskoczyć się transformacją Dimitrescu w bossa. Mroczny, ale piękny wygląd ustępuje miejsca mackom, skrzydłom i zbyt wielu zębom. Tors Lady Dimitrescu osadzony jest na chimerze, która jest zmieszana z wszelkiego rodzaju okropną okropnością. Jeśli chcecie na zmianę ekscytacji i przerażenia, łapcie za Resident Evil. Podobał się Wam odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla Was mamy. Po więcej wpadajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco.